Czy 2 minuty po godzinie 22 to jest dobry moment na przeczucia? Czy to jest ten czas i ten moment, kiedy możemy wsłuchać się w swoją intuicję? No jestem bardzo ciekawa, jak to wygląda w trasie. Nocna zmiana, poczuj się do odpowiedzi, poczuj się wywołana do opowieści na temat przeczuć. Bardzo często bywa tak, że w życiu coś przeczuwamy. Mówimy, mam przeczucie, mam być może szósty zmysł, który coś tam mi podpowiada, hen, hen. Co to jest, jak to nazwać? Ciekawa jestem, czy takie przeczucia pojawiają się znikąd i jak używać w życiu swoich przeczuć, czy w ogóle można ich używać, czy one się jakoś tak pojawiają znikąd, nie wiadomo skąd. No są różne teorie, drodzy Państwo, na temat przeczuć. Przygotowując się do dzisiejszego programu, jak się okazuje, naprawdę można mówić o przeczuciach w tej takiej wersji mistycznej, czyli coś na wpoły magii, na wpoły parapsychologii, ale są też tacy, którzy twierdzą, że to po prostu nasze doświadczenia, które są gdzieś się tam odklikowują. Jest klik w mózgu, no i to doświadczenie po prostu nam się gdzieś odtwarza. Jak to wygląda z Państwa punktu widzenia? Jestem ciekawa, czy przeczucia kierują Państwa w trasie, czy przeczucia mają znaczenie w trasie, czy to jest jakiś nawigator, czy to jest jakiś kompas, czy mają znaczenie. Dawajcie znać koniecznie. 22 513 11 11 to numer do Polskiego Radia Kierowców. Czynna jest oczywiście także nasza aplikacja. Zapraszam. A z nami już Małgorzata Rajchert-Lewandowska, psycholog, psychoterapeuta, superwizor, a także terapeuta ustawień systemowych. Dobry wieczór.
Dobry wieczór Pani, dobry wieczór Państwu.
Dziś po godzinie 23 wspólnie z panią Małgorzatą będziemy mówić m.in. o tym, czy przeczucia mają swoją przeszłość, bo dziś o tym, czy intuicja, czy przeczucia to może być nasz wewnętrzny kompas, wewnętrzny głos, jakaś nawigacja, która może nas prowadzić w trasie, w życiu, w podróży, w doborze, w związkach chociażby, w różnych dziedzinach życia. Czy to jest tak, że przeczucia mogą mieć swoją przeszłość?
<laughs> Czy mogą mieć swoją przyszłość? Mogą mieć, oczywiście. Może warto byłoby w ogóle powiedzieć, czym są przeczucia, bo poruszamy się tu w takiej, powiedziałabym, dość ulotnej materii i takiej też trudno definiowalnej, związanej z nieświadomością.
Mhm.
Temat jest fascynujący, ale tyleż fascynujący, co właśnie trudny do zbadania. I psychologowie już od Freuda, od właściwie połowy XIX wieku, no, zajmowali się tym, czym jest intuicja, czym są przeczucia właśnie, albo wglądy.
No bo wiadomo, taki racjonalny umysł, no to związany z intelektem, to jest dla nas wszystkich takie bardziej do ogarnięcia, tak? Jesteśmy istotami inteligentnymi, więc to, co się wiąże z inteligencją, no jest dla nas zrozumiałe. Natomiast to, co jest takie właśnie ulotne, jak przeczucia, no od dawna fascynowało psychologów. I można by powiedzieć, że ten dostęp, tak jak pani to nazwała, do przeczuć, czy do intuicji, do jakichś takich no, wglądów, nazwijmy to, to jest jak taki nagły, tak jakbyśmy się nagle przebijali do nieświadomości.
Mhm.
Tutaj <laughs> ten termin nieświadomość, no on był w kulturach pozaeuropejskich od dawna, od nawet tysięcy lat znany, na przykład w Chinach od 3000 lat zajmowano się hipnozą, więc zakładano, że jest taka przestrzeń umysłu, która jest zupełnie poza naszą świadomą kontrolą i świadomą wiedzą. Natomiast na Zachodzie, w naszej cywilizacji zachodniej, no on się pojawił właśnie, jak wspomniałam, w okolicach XIX wieku. I pierwszy wprowadził Freud ten termin, z tym, że on używał terminu nieświadomości do tego obszaru psychiki, który wiąże się ze wszystkim tym, co niechciane. No i to pewnie każdy wie, może nie będę się rozwodzić, żeby tu Państwa nie zanudzać, tylko pokrótce powiem, że Freud uważał, że wszystko to, co trudne, nieakceptowane społecznie, jakieś nasze też trudne, bolesne wspomnienia, traumatyczne wspomnienia, na przykład związane z jakimiś potężnymi upokorzeniami, z przemocą, z nadużyciami chociażby, których doznaliśmy jako dzieci, że to było tak traumatyczne, tak bolesne, że my te wspomnienia spychamy właśnie do nieświadomości. <laughs> Czyli po prostu zapominamy, że mamy taki mechanizm obronny, że można się zupełnie odciąć i dosłownie nie pamiętać, że się na przykład jako dziesięcioletnie dziecko doświadczyło nadużycia seksualnego. Też nie takie... Mhm.
To z perspektywy Freuda, a z naszego takiego ludzkiego punktu widzenia intuicja bywa określana bardzo różnie, bo nazywa się ją właśnie między innymi takim wewnętrznym kompasem czy szóstym zmysłem, tak też bywa. Najprościej można by powiedzieć, że intuicja to są jakieś przeczucia, być może dotyczące jakichś wydarzeń czy osób, które pojawiają się u nas niejako znikąd i bez dokonywania przez nas jakichkolwiek rozważań. No ale właśnie pytanie w kontekście także i Freuda, czyli tych wspomnień traumatycznych, czy też wydarzeń traumatycznych zepchniętych do nieświadomości. Ciekawa jestem, jaka jest różnica między lękiem a intuicją. Czy da się to z psychologicznego punktu widzenia jakoś rozgraniczyć?
No tak, to jest zupełnie, bo lęk jest emocją, tak jest odpowiedzią na jakieś trudne wydarzenia albo wiąże się z tym, że my przewidujemy, że coś może się trudnego wydarzyć, ale bardziej nie tyle jest to związane z takim przeczuciem, że my mamy wgląd, dostęp jakby do przyszłości, tylko na podstawie naszych przeszłych doświadczeń, trudnych doświadczeń, po prostu przewidujemy, że coś podobnego, co nas już spotkało, może się zdarzyć, więc się boimy. Czyli na przykład, jeżeli... Zresztą lęk dotyczy też zwierząt. Akurat przyszło mi do głowy skojarzenie ze zwierzęciem, z psem.
Mhm.
Jeżeli pies był bity przez ludzi, no to nawet jak zmienią się właściciele, jest odebrany tym właścicielom, którzy go maltretowali, no to oczywiście będzie się bał kolejnych właścicieli na bazie doświadczeń, które przeżył. To samo dotyczy oczywiście ludzi. Jeżeli coś nas trudnego spotkało, nie wiem, byliśmy jako dzieci upokarzani, no to może się przez ważne, kochające nas osoby, przez rodziców na przykład, czy innych ważnych opiekunów. I to nie było jednostkowe doświadczenie, tylko permanentnie nas spotykały takie bolesne doświadczenia. No to na bazie tego budujemy takie wyobrażenie, że ludzie są źli, że ludzie chcą nam zagrozić, że nie można ludziom ufać, że są niebezpieczni. I w związku z tym nawet jak spotykamy już jako dorośli osoby bardzo życzliwe, otwarte, które w ogóle nie mają złych intencji, no to na bazie tych przeszłych doświadczeń będziemy reagować lękiem. Więc to jest emocja. Natomiast przeczucia <laughs> to jest zupełnie inna materia, bo to jest jakbyśmy przez moment mieli dostęp do jakiejś nieświadomej właśnie wiedzy, do jakichś informacji, które no właśnie tych nieświadomych. I tutaj, bo zaczęłam mówić o Freudzie, no Freud tę nieświadomość bardziej łączył z tym, co trudne, niechciane, z takimi wypartymi naszymi wspomnieniami, czy jakimiś niechcianymi impulsami, na przykład agresją, której się boimy, więc my możemy się od tego odcinać. Więc czasem też tak jest, oczywiście, że i trudne emocje też są wyparte i zepchnięte do nieświadomości. Tutaj w sumie to co pani zapytała, no może tak być, że ktoś, kto był karany na każdym kroku za przejaw buntu, czy jakiegoś niezadowolenia, czy za irytację jakąkolwiek, albo pokazanie złości w dzieciństwie, nauczył się, że złość jest czymś złym, że nie wolno jej pokazywać.
Mhm.
W związku z tym mógł się nauczyć do tego stopnia, że hamuje to uczucie Aż tak bardzo, że w ogóle go nie czuje. I na przykład reaguje smutkiem.
No właśnie.
I wtedy rzeczywiście można powiedzieć, że ta emocja jest stłumiona, czyli ona się znajduje, tak jakby jest nieuświadomiona.
Mhm. No właśnie, mówi się bardzo często, że kiedy decyduje osoba lękowa, to intuicja bywa zawodna, no bo jak odróżnić taki lęk od intuicji? My o tym właśnie pani opowiada, ale chyba takim kluczem jest poznanie języka tej intuicji, poznanie sygnałów, które gdzieś nadchodzą ze strony intuicji, a sygnałów lękowych. Jestem ciekawa, jak to wygląda być może z fizycznego punktu widzenia. Może są sygnały lękowe i są sygnały intuicji, ale o tym pomówimy za moment. Sygnały z ciała. Ciekawa jestem, jak przemawia do nas intuicja, jak do nas mówi, halo, puk, puk, to ja, intuicja. A w jaki sposób przemawia do nas lęk? Czy da się odczytać takie sygnały z ciała? Jak to jest, pani Małgorzato?
No pewnie jakbyśmy się zastanowili, to tutaj jakieś <laughs> kryteria można by stworzyć. Na pewno jest jedna podstawowa różnica między, jak to pani nazywa, intuicją, czy przeczuciem, czy wglądem, a jakąkolwiek emocjami na przykład. Różnica jest taka, że przeczucia czy intuicja, takie intuicyjne wglądy, one się pojawiają zwykle zupełnie bez żadnych myśli. To znaczy tak jakby wyłaniają się z takiej przestrzeni absolutnej ciszy wewnętrznej. Wtedy, kiedy jesteśmy w stanie relaksu najczęściej, w stanie rozluźnienia. W psychologii czy w psychoterapii ten stan nazywamy stanem autohipnozy albo transu hipnotycznego.
Mhm.
To jest taki stan, kiedy nasze nawykowe działanie, takie schematy, codzienne schematy myślenia, działania są jakby uśpione i wtedy w tym rozluźnieniu, kiedy nie skupiamy się na niczym konkretnym, no właśnie zdarza się, że tak powiem kolokwialnie, ni z gruszki, ni z pietruszki coś nam wpadnie do głowy.
Mhm.
I w takim stanie właśnie takiej autohipnozy, czy relaksacji, czy medytacji, bo to jest ten sam stan umysłu, mamy dostęp również do naszej kreatywności. W takim stanie tworzą bardzo często wynalazcy. Wielkie wynalazki właśnie przychodziły do twórców właśnie w tym stanie relaksu. Na przykład Mendelejew wyśnił swoją tablicę. Oczywiście świadomie nad nią najpierw pracował, Ale zastanawiał się, jak ubrać tą wiedzę w jakiś jeden model. No i w takim stanie półsnu, relaksu po prostu zobaczył tablicę w takiej postaci, w jakiej znamy ją dzisiaj. No i błyskawicznie wyszedł z tego stanu i szybko, póki jeszcze pamiętał, <laughs> zanotował to. Więc intuicja czy przeczucia, one przychodzą tak jakby znikąd, z tej przestrzeni umysłu, z takiej ciszy wewnętrznej, kiedy nasz konceptualny, racjonalny umysł śpi. Oczywiście nie musi to oznaczać, ja tu trochę metaforycznie mówię, bo to nie musi oznaczać dosłownie snu, ale właśnie taki stan takiego rozleniwienia, relaksu, rozluźnienia. Natomiast jak pani pyta o lęk, no to to jest coś dokładnie odwrotnego, bo kiedy przeżywamy lęk, to jesteśmy w napięciu, to doświadczamy wielu sygnałów z ciała. Tak, przyspieszone bicie serca, czyli przyspieszone tętno, jakieś roztrzęsienie, zimne ręce, albo przeciwnie, niektórzy się pocą wtedy. Jesteśmy tacy, no, mamy chaos myśli właśnie, czy gonitwę myśli. Jesteśmy pobudzeni. To jest stan dokładnie przeciwny relaksowi. Nie, więc
Mhm. A kiedy mamy na przykład przeczucia, że spotka nas coś złego, to to jest właśnie ten moment, kiedy mogą nam się z takiego ludzkiego punktu widzenia pomylić po prostu ta intuicja, czy to przeczucie, czy to widzenie, czy wgląd, prawda?
to jest pomylić.
No bo jeśli mamy przeczucie, że coś złego się wydarzy, że wyjeżdżam w trasę i coś złego mi się wydarzy, albo że wyjeżdżam, wracam i no jak wrócę, to będzie coś innego, wrócę do innej rzeczywistości. No to to jest takie
Tak.
przemieszanie lęku właśnie z intuicją, z tym przeczuciem.
Tak. Trudno powiedzieć, co jest rzeczywistą intuicją, prawda, a co jest tylko moim lękiem, czy jakimś, no właśnie, jakimś natręctwem. I tutaj pewnie panią i państwa rozczaruję, ale nie mam <laughs> na to odpowiedzi. I chyba nikt nie ma. Możemy oczywiście to jakoś zastanawiać się, ale sama bym szczerze mówiąc chciała wiedzieć, bo czasem też tak mam.
A miewa tak pani?
Czasem tak mam i też się zastanawiam, czy to jest moje przeczucie, czy to jest mój lęk. Czasem się okazuje, że było to przeczucie, a czasem się okazuje, że to był po prostu jakaś obawa. I sama się nad tym zastanawiam. Natomiast z przeczuciami jest też tak, że one no właśnie tak wpadają zupełnie nagle. Nie są wynikiem jakiegoś myślenia, tylko tak jakiejś sytuacji.
Czy jakiejś sytuacji? Na przykład, nie wiem, mieliśmy rozmowę, średnio przyjemną rozmowę z szefem. No i w wyniku tej rozmowy jesteśmy pociągnięci do jakiejś odpowiedzialności, czy do jakiejś konsekwencji, czy do nowych obowiązków i za chwilę na przykład mamy wizję, że on nas zwolni z pracy, prawda?
No tak. No to wtedy jest duże, duże prawdopodobieństwo, że to są tylko nasze obawy. Ja myślę, że to jest też tak, że ludzie, którzy mają naprawdę dobrą intuicję, to oni już to przeczucie jakoś znają.
Mhm. Pytanie, co to znaczy mieć naprawdę bardzo dobrą intuicję. <laughs>
Którym się to sprawdza, tak?
Mhm.
Że mają takie podłączenie. Rozmawiałam kiedyś z osobą, która wybierała się w delegację, miała lecieć samolotem i to tak normalnie, ponieważ dużo latała, no więc nie było to dla niej jakieś szczególne wydarzenie, szykowała się, spakowała się i zadzwoniła po taksówkę i w momencie, kiedy wychodziła po tą taksówkę, zastanawiając się tam jeszcze, co ma zrobić, nagle, zupełnie nagle, niespodziewanie przyszła jej taka myśl, że ona ma nie jechać, że musi zostać w domu. I najpierw to zignorowała. No ale im bardziej jechała i wsiadła do taksówki, im bliżej była lotniska, tym napięcie rosło <laughs> i była zaskoczona tym, ponieważ nie bała się latać, nie miała takich doświadczeń związanych z lękiem, w ogóle nie miała takiego lęku i kompletnie nie rozumiała, o co chodzi. No ale uznała, że to jakieś wariactwo, jest przemęczona, niedospana. I tak się zdarzyło, że już będąc na lotnisku, okazało się, że zapomniała jakichś ważnych dokumentów, które istotne były tam do pracy, gdzie jechała. I wróciła do domu, wściekła, zła na siebie, że zawaliła, co ona teraz powie szefowi. Proszę sobie wyobrazić, że ten samolot miał katastrofę. I tutaj ta osoba miała przeczucie, nie posłuchała tego przeczucia, ale na poziomie nieświadomym, ja to tak interpretuję, oczywiście nie wiemy i się nie dowiemy. Myślę, że nieświadomie, zupełnie nieświadomie zostawiła ten ważny dokument w domu, żeby właśnie nie lecieć. I to uratowało jej życie.
Różne twarze intuicji, może można tak powiedzieć. Intuicja jako wyparta przeszłość, traumatyczna przeszłość, jako ta przeszłość, która została gdzieś upchana do nieświadomości, ta niewygodna przeszłość, o której nie chcemy pamiętać i zepchnięta do nieświadomości, tak między innymi Freud twierdził. Ciekawa jestem, jak to wygląda z punktu widzenia innych filozofii. Czy intuicja może być wykorzystywana jako potencjał, czy może być czymś, co właśnie no, być może będzie wykorzystane choćby w takiej pamięci zbiorowej, czy chociażby jako potencjał, który można na co dzień po prostu wykorzystać.
Korzystać. Mhm. Tak, bo Pojęcie nieświadomości ewoluowało i na szczęście. I okazuje się, że już uczniowie Freuda, na przykład Jung, postrzegał nieświadomość jako taki aspekt naszej psychiki, tak można powiedzieć, bo to oczywiście nieświadomość to nie jest jakiś odrębny byt gdzieś poza nami, tylko bardziej należy to rozumieć jako ten aspekt nas samych, naszego umysłu, który jest no właśnie poza naszym świadomą uwagą czy świadomą wiedzą w danym momencie. I postrzegał nieświadomość w taki sposób, że to jest ta przestrzeń, która zawiera w sobie bogactwo, czyli ona nas łączy z pamięcią przodków, a nawet z pamięcią całego gatunku ludzkiego, czyli tak jakbyśmy na poziomie nieświadomym wszyscy byli połączeni, wszyscy byli jednym, <laughs> tak można powiedzieć.
Mhm.
Trochę tutaj użyję takiej, dla wyjaśnienia takiej buddyjskiej metafory. Często się mówi o tym, że nasze osobiste czy prywatne, że tak powiem, osobowości są jak fale w oceanie. No ale no właśnie, czym jest fala? No ona też jest oceanem, prawda? Że w swojej esencji, w swojej istocie wszyscy jesteśmy tym oceanem, chociaż nam się wydaje, że te fale są takie bardzo oddzielone od siebie. Czyli ta nieświadomość to jest, czy tak jakby granice naszej istoty, tak można by powiedzieć, no są absolutnie iluzoryczne. Że my na takim właśnie nieświadomym poziomie wszyscy jesteśmy połączeni ze sobą. I o tym już mówił właśnie Jung, ale także i inni badacze. Na przykład taki psycholog czeski Stanislav Grof w latach 70., on mieszkał w USA i w latach 70. prowadził doświadczenia <laughs> z psychodelikami, no ale trzeba pamiętać, że to były czasy, kiedy jeszcze nikt nie wiedział o tym, że one uzależniają i są po prostu szkodliwe. I odkrył, że wtedy, kiedy psychodeliki wyłączają jakby ten racjonalny nasz umysł konceptualny, taki świadomy, wtedy nagle ludzie doświadczali pewnych takich wrażeń, jakby wykraczali poza pamięć jednostkową. Mieli doświadczenia kontaktu z pamięcią przodków, tak potem tego opowiadali, tak tego doznawali. Łączyli się ze wspomnieniami z innych żyć niektórzy. Niektórzy doświadczali tak jakby kontaktu z innymi wymiarami, wymiarami duchowymi.
To dzisiaj się określa w psychologii mianem takich doświadczeń poza ego, czyli transpersonalnych.
Czyli można powiedzieć, że intuicja może nas doprowadzić do pamięci przodków, może nas doprowadzić...
Ja bym powiedziała, że intuicja to jest tak jakby przebłysk tej informacji z nieświadomości.
Mhm.
Że intuicja, czyli nagle tak jakbyśmy, no właśnie nie wiadomo w jaki sposób to się dokonuje, ale tak jakby nagle jakbyśmy uzyskali wgląd, tak jakby snop latarki oświetlił to, co było wcześniej w cieniu.
Mhm.
I to jest ten wgląd.
Bardzo ciekawe.
Jak się dokonuje transfer informacji, tego nie wiemy, ale nagle coś przenika do świadomości, coś, co wcześniej było nieświadome. I można w ten sposób uzyskać informację, czy nagle mieć takie poczucie, że no właśnie mam kontakt <laughs> z kimś z przodków, kto dawno nie żyje. Ludzie mają takie doświadczenia.
W życiu bardzo często lubimy sobie zadawać różne pytania. Pytania, które ja sobie zadaję, to na przykład pytanie, co mi to robi w różnych sytuacjach życiowych, przy okazji różnych zjawisk. No wiadomo, że jako mama czterolatka takich sytuacji nie brakuje. No i to jest właśnie pytanie, co mi to robi. Ale takim pytaniem, które ostatnio mnie bardzo zaskoczyło i które sprawiło, że otwierają się nam jakieś kolejne klapki właśnie, czy klepki w mózgu, jak to mówią, to jest pytanie, czego ja w życiu nie widzę. No i w przypadku intuicji, w ogóle filozofii, o których dziś rozmawiamy, wydaje mi się to pytanie kluczowe i bardzo stosowne. Czy z Pani punktu widzenia to pytanie też ma znaczenie w życiu?
<laughs> Jeżeli mamy jakieś problemy, na przykład problemy emocjonalne, albo jakieś problemy, które się powtarzają, że ciągle wpadamy w jakieś trudne, utarte kolejny i nie wiemy, dlaczego tak się dzieje, że znów powtarza się historia, że mimo, że jestem na przykład, mimo, że jestem kompetentna, wykształcona, przychodzę do pracy i znów trafiam na szefa, który mnie mobbinguje na przykład, albo z niewiadomych przyczyn, chociaż bardzo dobrze pracuję i daję z siebie wszystko, po 3 miesiącach coś się dzieje, czy po krótkim czasie, że mnie zwalniają, bo następuje jakaś restrukturyzacja w firmie albo coś, no niezależnie zupełnie ode mnie. To wtedy warto sobie zadać pytanie, jak się powtarzają jakieś trudności, coś się dzieje poza nami. Albo mamy trudności właśnie jakieś emocjonalne, czy w relacjach, czy również zdrowotne, które są przewlekłe.
Czy na poziomie nieświadomym jest może coś, co te trudności generuje, ale również w tej nieświadomości, tak jak rozmawiałyśmy, może kryją się zasoby, do których jeśli uzyskam dostęp, to rozwiążę ten problem. Więc warto, zwłaszcza jeśli cierpimy, czy mamy jakieś blokady, zadawać sobie to pytanie. Tu z pomocą oczywiście może przyjść albo psychoterapia, to w przypadku jakichś przewlekłych emocjonalnych trudności, ale też różne metody pomocy. Mnie bliskie są na przykład ustawienia Hellingera, oprócz tego, że jestem psychoterapeutką, które też nam pokazują właśnie
I co ustawienia Hellingera mówią na ten temat? Co one nam mogą powiedzieć? No bo tutaj w kontekście intuicji pewnie warto powiedzieć o tej pamięci
przodków.
przeszłości, prawda? Pamięci z przeszłości. Stąd też między innymi moje pytanie tak naprawdę otwierające naszą rozmowę, czy przeczucia mogą mieć swoją przeszłość?
No właśnie dzięki ustawieniom Hellingera, to jest taka ciekawa metoda, która stosunkowo nowa, ale jednak już ma 40 lat, około 40 lat i można powiedzieć, że ustawienia same się obroniły i pokazały, że są skuteczne. To jest metoda, która pokazuje nam, że jesteśmy połączeni z przodkami na poziomie nieświadomym, że niesiemy traumy naszych przodków, że mamy w sobie pamięć przodków, nawet jeśli ich nie znamy, nawet jeśli, że jesteśmy połączeni z tymi, których nawet nie poznaliśmy, bo którzy odeszli, umarli przed naszymi narodzinami, a jednak w jakiś sposób jesteśmy z nimi połączeni, choćby w taki sposób, że czy chcemy, czy nie, nieświadomie odtwarzamy te historie, z którymi oni się emocjonalnie nie uporali, z którymi sobie nie poradzili. Albo możemy nieść ich lęki. Taki przykład, że młoda kobieta, która ma klaustrofobię, przychodzi na ustawienia, żeby sobie pomóc, bo ta klaustrofobia jest bardzo ograniczająca życie. Na przykład jej praca wymaga wyjazdów, spania w hotelach, a ona nie jest w stanie spać, zamknąć drzwi hotelowych. No i co nam pokazuje ustawienie? W ustawieniu pokazuje się jej babcia i okazuje się, że babcia jako mała dziewczynka przeżyła bombardowanie, schroniła się w piwnicy, ale jej bliscy niestety zginęli. Babcia przeżyła, ale bliscy zginęli. I staje się jasne, że ta młoda kobieta dzisiaj niesie lęk swojej babci. Lęk przed, no, klaustrofobia to nie powiedziałam, to jest lęk przed zamkniętą przestrzenią. Czyli ta dziewczyna nie jest w stanie zamknąć drzwi od łazienki, nie jest w stanie zamknąć drzwi w jakimkolwiek pomieszczeniu, bo przeżywa lęk, którego kompletnie nie rozumie, a okazuje się, że to jest lęk jej babki, z którym ona pozostaje w rezonansie.
No i w takiej sytuacji może sobie zadawać pytania, czy to jest No, mam na myśli takie pytania, kiedy jeszcze nie zetkniemy się z ustawieniami, kiedy nie zetkniemy się z terapią, kiedy nie zetkniemy się z różnymi metodami, tylko na takim poziomie, kiedy o, dziś słucham audycji i sobie myślę o tym, że być może mam klaustrofobię, być może mam jakiś lęk przed dłuższą trasą, a może mam czasem takie przeczucia, że kiedy wyjeżdżam w trasę i pada deszcz, to wtedy łapie mnie jakiś strach albo lęk.
Więc
Właśnie dziś gęsta mgła, być może też z tego powodu mogą pojawiać się na poziomie logicznym jakieś przesłanki, które mówią nam o tym po prostu, że się boję jechać podczas mgły, więc zwolnię, więc będę jechał spokojnie, jeśli muszę jechać, a jeśli mogę, to po prostu mogę przestać jechać, jeśli mam taką możliwość, choć wiem, jak to bywa w przypadku kierowców zawodowych, takiej dowolności nie ma. No ale to może być też na poziomie, no właśnie, być może za każdym razem odpala nam się coś takiego, że
No to jest bardzo, bardzo trudno rozróżnić. Tutaj niestety nie ma jakichś kryteriów, które by pokazywały, że to jest, tutaj nam się właśnie, jak pani powiedziała, odpala coś przodków, a to jest tylko moja osobista obawa. Jeżeli to jest uporczywe, no bo każdy z nas jakieś tam obawy ma, to one są naturalne, ale jeżeli coś nam mocno dezorganizuje życie, to warto zwrócić się do specjalisty, czy do psychoterapeuty, czy jeśli kogoś właśnie taka metoda jak ustawienia interesuje, przyjść najpierw jako obserwator, zobaczyć i w ten sposób taką wewnętrzną podróż w głąb siebie się udać, bo sami siebie nie zdiagnozujemy niestety. Tutaj samemu sobie trudno pomóc.
O takiej podróży wewnątrz siebie, czy w głąb siebie, w głąb intuicji, w głąb pamięci, pamięci być może zupełnie nieznanej, pamięci przodków, mówiła pani Małgorzata Rajchert-Lewandowska, psycholog, psychoterapeuta, superwajzer, a także terapeuta ustawień systemowych. Bardzo serdecznie dziękuję za to spotkanie.
Dziękuję pięknie.